Kilka dni przed planowanym terminem oddano do użytku ulicę Tysiąclecia wraz z rondem u zbiegu Tysiąclecia 11 Listopada i Kosmonautów. Planowy termin oddania tego odcinka, na którym w tej chwili jestem, to był 5 sierpnia. Ten odcinek oddano już ostatniego lipca. Ładnie to wszystko wygląda. W zasadzie można powiedzieć, że cała organizacja ruchu, wymalowanie pasów, wszystko to zostało dokładnie takie samo, jak było przed remontem. Tak więc poza tak naprawdę stanem nawierzchni, to w zasadzie nic się tutaj nie zmieniło.